Dzisiejszy dzień spędzimy z tą oto Skodą, autem tak popularnym, że można je spotkać praktycznie na każdym rogu w Polsce. Jeżdżą nim lekarze, prezesi dużych firm, ich pracownicy, matki, córki, ojcowie, dziadkowie oraz babcie.
No właśnie, samochód tak popularny, że gdyby startował w wyborach parlamentarnych, to prawdopodobnie by je wygrał. I byśmy mieli nową partię. Super B.
Albo super.
Albo Super. Tak czy inaczej, zapraszamy Was dzisiaj do specjalnego testu, który będzie testem niezależnym. Jeżeli Wam się spodoba, to utworzymy nową serię, która będzie się nazywała Drive and Talk. Tak więc...
Gdzie ja i Dominik będziemy jeździć samochodami i po prostu o nich rozmawiać.
Dokładnie.
Oglądasz Cars Infected, ja jestem Oskar.
A ja Dominik.
I dzisiaj testujemy nową Skodą Superb. I powiedz mi proszę, Dominiku, co odróżnia tego Superba, którym dzisiaj jedziemy, od każdego innego na polskiej drodze.
To, że nie jest nudny.
A co to znaczy, że nie jest nudny?
To, że pod maską nie ma silnika diesla.
A jaki ma silnik?
Mamy hybrydę, czyli silnik spalinowy o pojemności jeden przecinek cztery litra o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni, który jest sprzężony z silnikiem elektrycznym o mocy stu piętnastu koni. Łącznie daje to nam dwieście osiemnaście, chociaż matematycznie byłoby inaczej, ale tak to się liczy w hybrydach.
Ale dzięki temu układowi hybrydowemu autu też się troszeczkę przytyło, prawda?
Zgadza się. Przytyło się. Gdybyśmy porównali standardową wersję jeden pięć T S I z siedmiobiegowym automatem D S G, ważyłaby ona około tysiąc czterysta siedemdziesiąt kilogramów, co jest naprawdę nie mało, jak na taki duży samochód.
Hmm? Mhm.
Natomiast w tym wariancie, w wariancie hybrydowym, waży tysiąc siedemset siedemdziesiąt.
Czyli tam ponad dwieście pięćdziesiąt kilo więcej.
Około dwieście pięćdziesiąt kilogramów więcej.
To to można porównać do małżeństwa, bo jeśli teraz mówię do pięknej strony naszej widowni, jeśli wychodzisz za mąż za faceta i na początku waszego małżeństwa on waży osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilo, to po kilku latach nagle nie wiadomo skąd sto dziesięć, sto dwadzieścia.
No ale ty, ty porównujesz coś do mnie to?
<laughs> Nie, nie, ja porównuję samochód.
<laughs> Znaczy to, to się zgadza, przytyło mi się trochę, ale tak samo jest w przypadku Superba, bo jest z nami od dwa tysiące czternastego roku.
Mhm, czyli już sześć lat, zaraz siedem.
No i to tak jak w małżeństwie, trochę mu się przytyło.
No dokładnie.
No wybaczalnie. Nabrał więcej mocy, tak, bo mamy układ o mocy dwieście osiemnaście koni, co sprawia, że pierwszą setkę robimy w około siedem i siedem dziesiątych sekundy.
Mhm. Mhm.
Katalogowo. My samochód zmierzyliśmy naszym nowym urządzeniem do pomiaru i rezultat na dosyć śliskiej nawierzchni to było siedem przecinek czterdzieści pięć. Tutaj możecie zobaczyć wynik testu.
Mhm.
Mierzyliśmy go tylko do stu na godzinę, więcej nie chcieliśmy jechać, ponieważ warunki na to nie pozwalały. Wynik siedem przecinek cztery to jest super.
Wiesz, co mi się tylko nie podoba?
Naprawdę.
Że auto jest napędzane tylko na przednią oś. Moim zdaniem powinien być tutaj napęd na cztery koła.
Tak, a to za sprawą tego, że silnik elektryczny generuje bardzo duży moment obrotowy i kiedy wciśniemy rzeczywiście szybko pedał gazu albo kickdown, to tak, na śliskiej nawierzchni to samochód momentalnie traci przyczepność, bo jest duża moc dostarczana na przednią oś.
Na śliskiej nawierzchni.
Gdyby to było napęd na cztery koła, to by byłoby rewelacja, naprawdę.
No tak, ale z drugiej strony, gdybyśmy mieli tutaj napęd na cztery buty, to auto też jeszcze więcej by ważyło.
No dokładnie, więc coś za coś. I byłoby mniej ekonomiczne.
Tak, dokładnie.
Tak. O czym warto jeszcze wspomnieć? O tym, jaką baterię w ogóle mamy. Ponieważ bateria ma około trzynastu kilowatogodzin pojemności, to jest wartość brutto, netto jest około jedenastu i to pozwala przejechać około ilu?
Mhm.
sześćdziesięciu kilometrów katalogowo.
Tak. Tak, na samym prądzie.
Na samym prądzie. W warunkach miejskich, w warunkach idealnych, no można się zbliżyć do tego, natomiast większa część osób, które będą tym samochodem jeździły, no to tam czterdzieści czterdzieści parę kilometrów to jest maks.
Dobrze, ale teraz jeszcze porozmawiamy o tym, bo z branżą motoryzacyjną jest troszeczkę tak jak z kobietami, które nie do końca same się sobie podobają. Za wszelką cenę chcą w sobie coś zmienić i tak jak w przypadku kobiet to się nazywa operacja plastyczna, tak w przypadku branży motoryzacyjnej to jest po prostu facelifting.
Dokładnie i super przeszedł taki facelifting. E, o ile czasami operacje plastyczne się nie udają i wynik jest trochę inny od zamierzonego, to w przypadku Skody Superb wyszedł, ponieważ mamy nowy, nowy wzór przednich lamp oraz tylnych, nowy przedni cały przeprojektowany zderzak przedni oraz również tylni, no i nabrał, tak jest bardziej elegancki.
Tak.
Ogólnie Skoda Superb ma taką linię bardzo elegancką, podoba.
Jest też nowy wzór felg, który moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze tutaj siedzi.
Nowy wzór felg, no tak, super. Ale odnośnie, jeśli wracamy do tych operacji plastycznych, które się nie udały, tu mówię o wyświetlaczu, bo jest on ośmiocalowy i o ile pamiętacie, w poprzedniej wersji wyświetlacz miał dwa pokrętła.
Mhm. Tak, tutaj po bokach.
Tak, i można było regulować sobie głośność, czyli teraz zamieniono to na to, co widzicie tutaj i <laughs> to jest to, totalnie do bani. Tutaj masz klasykę, jak widać, Klimatronik jest y, obsługiwany.
Panem tego rozwiązania. Tak, tutaj jest klasyka. I to mi się bardzo podoba tutaj.
Ale też możemy z ekranu obsługiwać część em, klimatyzacji, część, część jej funkcji, także to jest, to jest spoko, natomiast ten przyciski, jeśli chodzi o głośność, to jest słabo, ponieważ o ile ty masz na kierownicy pokrętło i szybko możesz sobie regulować, to ja jako pasażer, jeżeli chcę coś ciszyć, to nie zawsze to działa tak idealnie.
Tak, tak. Mhm.
No i pozbawiono tutaj kilku funkcji, ponieważ można było e, za pomocą jednego przycisku przejść do audio, nawigacji i tak dalej. Teraz trzeba wejść w menu, przerzucać. Nie, no uciążliwe.
No jest to uciążliwe i przeszkadza w takiej, tak, przeszkadza w takiej codziennej eksploatacji tego samochodu.
Miało być lepiej, a jest tak se. Dokładnie.
A jeszcze jedna kwestia, y, powiedz mi, co ty sądzisz o materiałach, y, którymi jest wykończona tutaj kabina w środku.
Znaczy, po pierwsze zacznijmy od tego, że my jedziemy wersją Laurent and Clement, czyli wersją najwyższą, więc mamy tutaj Tak jest, mamy tutaj dużo skóry.
Laurent and Clement.
Skórą pokryte są boczki drzwi, mnóstwo takich chromowanych wstawek na całym kokpicie. Wygląda to bardzo ładnie. Mi się ta wersja podoba.
Mhm. Ale na przykład deska rozdzielcza od góry już nie jest pokryta skórą, tylko takim tworzywem, który się bardzo też przyjemnie ugina pod palcem.
No nie jest, nie jest, nie jest, tylko że tak, jeśli, jeśli spojrzymy w ogóle na wnętrze Superba, to można powiedzieć jedną rzecz, że jest ono dobrze wykonane, dobrze wykończone, nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy, ale brakuje mu tego, nie jest takie fancy, jak wchodzimy do nowych Mercedesów A klasy, na przykład B klasy, tak, G L B.
Trzeszczy. Tak. Ale wtrącę ci się na chwilę. Dla mnie osobiście Mercedes zaczyna się dopiero od klasy E, bo wszystkie inne Mercedesy poniżej, okej, one bardzo fajnie wyglądają w środku, piano black, ładne plastiki i tak dalej, ale to wszystko tam się odzywa, to wszystko trzeszczy.
Tak jest. No, no, no dokładnie i właśnie dlatego, dlatego porównuję do nowej A-klasy i mówisz wow, te podświetlenia, wszystko, nie?
A tutaj? Mhm.
Ale zaczynasz dotykać i wszystko skrzypi jak nie wiem, nie, nie powiem co.
Tak.
A tutaj może to nie robi takiego wow, ale wszystko jest pasowane tak, jak powinno być. Niby trochę nudne, a jednak porządne, więc
No wnętrze jest przede wszystkim wykonane w takim tradycyjnym stylu. Mamy tutaj ekran na środku, tutaj trochę fizycznych przycisków, no i do mnie to jak najbardziej przemawia.
fajny jest nowy wyświetlacz. Znaczy wirtualny wyświetlacz.
Wirtualny kokpit.
No, dokładnie.
Jest też bardzo, można go konfigurować w wielu różnych płaszczyznach. Możemy sobie zmieniać wygląd, mamy na nim wszelakie informacje, także to jest jak najbardziej na plus.
Tak jest. I graficznie super też.
Tak.
No, e, zobaczcie na jedną rzecz. Tu na centralnym ekranie możemy sobie wybrać taką opcję, żeby podejrzeć to, co się dzieje z, z stanem akumulatora. E, możemy wybrać E-Mode oraz Hybrid, czyli e, możemy wymusić na nim tylko, żeby jeździł na, w trybie elektrycznym, e, bądź też, żeby był typową hybrydą.
Mhm. Tak.
No właśnie, a jak mówimy w ogóle o hybrydach, to co ci się pierwsze kojarzy?
Toyota.
No właśnie.
Jeśli myślisz hybryda, to masz w głowie Toyotę. I powiem Wam tak, że gdyby nie Toyota, to większość marek w branży motoryzacyjnej, które mają w swoich ofertach hybrydy, mogłoby ich najzwyczajniej nie mieć, bo Toyota kiedyś tam, kiedyś tam po prostu oddała wszystkim markom patent hybrydowy za darmo.
No, tak jest.
Tak samo było z Volvo i z pasami bezpieczeństwa trzypunktowymi.
Spowodowali to, że wszystkie inne marki mus-, musiały wejść w technologię hybrydową i musiały to zrobić dobrze. I pewnie każdy z Was zastanawia się, jak jeździ hybryda w, w Skodzie. Pamiętacie, jak się podniecałem dźwiękiem Taycana?
Tak, pamiętamy.
To jest tak bardzo podobny efekt.
Wszyscy to pamiętają, Dominik.
<laughs> Na tobie zrobił wrę-, większe wrażenie. Aż ci mowę odebrało.
Aż mi fryzurę do tyłu wywiało.
<laughs> Do teraz masz tak.
Tak, słuchajcie, teraz za kierownicą siedzi ekspert od hybryd Dominik, bo sam miałeś dwie hybrydy, i Aurisa, i Corollę. Dwie Toyotki.
Tak jest. Także ten temat chyba jest mi bardzo dobrze znany i pewnie nasi widzowie chcą dowiedzieć się, jak jeździ w ogóle hybryda w wykonaniu Skody. I muszę powiedzieć, Szczerze, że jeździ bardzo dobrze. W ogóle nie czuć momentu, kiedy silnik spalinowy się wyłącza, tak? I w drugą stronę, kiedy się załącza.
Mhm.
Działanie tego systemu całego jest niesamowicie płynnie. Bardzo mi się to podoba, a przy okazji mamy dwie zalety tego całego układu. Wiesz, o czym mówię?
Domyślam się, ale kontynuuj.
Zaleta, z-, zaleta, e, konwencjonalnego napędu z konwencjonalną skrzynią biegów, która ma sześć przełożeń i jest sto D S G, więc jest bardzo szybka.
Mhm.
A druga kwestia to jest właśnie ta hybryda, ten silnik elektryczny. O ile w Toyotach większość osób narzeka na przekładnię bezstopniową E C V T, że ma jeden bieg i potrafi wyć i denerwować na trasie, to tu tego nie ma. Tu mamy zwyk...
Czy sześciostopniowe D S G, zwykły automat.
Dokładnie, więc, więc jeżeli jeździmy w trasie, to jeździmy to jak normalnym samochodem. Kiedy wyjeżdża-, wjeżdżamy do miasta, mamy typową hybrydę, która wykorzystuje maksymalnie silnik elektryczny do tego, żeby ograniczyć zużycie paliwa i oraz emisję C O dwa. I w momencie, kiedy potrzebujemy tego boosta, załącza się.
Silnik spalinowy.
Dokładnie, więc ten układ napędowy ma dwie najlepsze cechy, które łączą silnik spalinowy oraz napęd elektryczny, więc dla mnie bomba.
Dobra, a jeszcze wtrącę taką jedną rzecz, bo wczoraj sobie troszeczkę tym autem pojeździliśmy, żeby wiadomo przygotować się do testu. I kiedy ja usiadłem za kierownicą, to miałem takie wrażenie, że ten pedał hamulca <laughs> działa troszeczkę tak, jak auto, które stało kilka dni na dworzu, nieużywane i ten układ hamulcowy się zapowietrzył.
Tak jest.
On tak się ciężko wciska.
I co ci wtedy powiedziałem? Że tak mają hybrydy. Jak to...
Tak, trzeba się do tego przyzwyczaić.
Tak, dokładnie. Wiesz, dlaczego tak jest? Ponieważ w hybrydach, e, musimy wykorzystywać energię z hamowania po prostu i w momencie, kiedy wciskamy lekko hamulec, to silniki elektryczne, które są umieszczone w tym samochodzie, odzyskują energię i one w pierwszej kolejności, e, uruchamiają się, żeby zwolnić nasz samochód, a dopiero później układ hamulcowy.
Mhm.
W momencie, kiedy to przerzucimy na B, automatycznie samochód zaczyna hamować sam. I to jest bardzo mocne uczucie takie, jakbyśmy jechali elektrykiem, e, ponieważ, e, przykładowo w Tesli, kiedy mamy tryb odzyskiwania maksymalnej energii, to auto momentalnie hamuje, zaczyna, puszczasz gaz, samochód hamuje i tutaj jest tak samo.
Mhm.
Naprawdę, i to jest bardzo odczuwalne. O ile w Toyocie też możesz zrobić to samo, czyli w, w trybie braking, e, samochód odzyskuje energię, to nie odzyskuje, nie hamuje tak bardzo jak tutaj, nie hamuje tak mocno, z taką intensywnością. To mi się podoba, ponieważ jeżeli jedziemy bardzo sprawnie po mieście, to dosłownie nie trzeba używać hamulca, bo on się potrafi zatrzymać do zera.
Mhm.
Więc, yy, dla mnie super. Ja lubię jako jazdę, lubię się tym bawić, więc jeżeli ktoś preferuje też taki styl jazdy, będzie w niebo wzięte.
Dobra.
Flagowa limuzyna?
Czyli komfortowa. No i to auto takie jest. Zawieszenie jest bardzo wygodne. Te mniejsze nierówności wybiera bez problemu, te większe też, tylko że wtedy dochodzą dźwięki z spod spodu auta, że słychać, że tak, tak, słychać, że auto się poci, żebyśmy my mieli po prostu bardzo wygodnie.
Nie jest tak zawieszenie wygłuszone mocno, nie? O ile teraz jedziemy na takiej drodze dosyć wyboistej, to przyjemny jest efekt takiego pływania. Taki jakbyśmy płynęli.
Na kolejce górskiej unosili się do góry i na dół.
Tak jest. Tu, tu, tu radzi sobie naprawdę fajnie.
Mhm, dokładnie.
Przyjemnie.
Jeszcze wypadałoby też coś powiedzieć o prowadzeniu, bo auto, no nie oszukujmy się, przez ten układ hybrydowy troszeczkę przybrało na wadze, tak jak wcześniej mówiliśmy.
Mhm. Jest to odczuwalne.
I jest to odczuwalne, szczególnie w ciasnych łukach, gdzie auto ma tendencję do podsterowności i nie wiem, czym to jest spowodowane, ale troszeczkę nim szarpie na takich ciasnych zakrętach.
Znaczy, w... mamy też takie warunki, jakie mamy, czyli jest bardzo ślisko i tą masę odczuwa się.
Mhm. Tak, dokładnie.
Zdecydowanie. I jakbyśmy to porównali do wersji z konwencjonalnym napędem, gdzie przykładowo jeden pięć T S I, to tam samochód pozwala nam na więcej.
Mhm. No tak, ale jak to wiadomo od zawsze, masa wrogiem przyspieszenia i frajdy z jazdy.
Dokładnie. Tak czy siak komfort ocenić można na takie optimum.
Tak, dokładnie, optimum. Nie jest to, nie jest ani zły, ani zachwycający.
Nie jest... E...
Jest ok. Jeszcze jedna kwestia. Spalanie.
No właśnie. Zresetowaliśmy średnie zużycie paliwa. E, Przejechaliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów dokładnie, a zasięgu z baterii mamy na jeden kilometr, więc można przyjąć, że po przejechaniu stu kilometrów w trybie hybrydowym zużywamy całkowicie baterię.
Mhm. Tak jest.
Średnie spalanie wyszło sześć przecinek cztery litra, co można uznać za dobry wynik jak na taką limuzynę i na sposób, w jaki testowaliśmy samochód.
Tak. Tak jest.
Wynik bardzo akceptowalny. Jeśli chodzi o przestronność kabiny z tyłu.
No zobacz, ile ja mam tutaj miejsca. Na nogi, nad głową. Generalnie to patrz. <laughs> Się tu mogę prawie wyprostować w tym samochodzie.
Tak, Superb zawsze słynął z tego, że było mnóstwo miejsca z tyłu. Ja bym mógł nawet stwierdzić i pokusiłbym się o to, że to jest więcej miejsca niż w Audi A osiem.
No i chyba się tutaj zgodzę z tobą.
Może nie w longu, ale bardzo, bardzo porównywalnie. Tak więc ogromny samochód.
No jest tutaj przestronnie.
I jeszcze do...
Mamy podgrzewane siedzenia.
Tak jest.
No i tak, i przede wszystkim te fotele, które są o, niesamowicie wygodnie.
Są bardzo wygodne. Zwłaszcza w tej wersji.
Tak.
Super, super.
Dokładnie.
Można podróżować, zrobić tysiąc kilometrów z tyłu i...
Wychodzisz wypoczęty.
Dokładnie. Rekomendujemy. Słuchajcie, podsumowując, dzisiejszy dzień ze Skodą Superb był naprawdę świetny. Napęd hybrydowy, który jest mocny, oszczędny i przede wszystkim dynamiczny. Piękny wygląd samochodu.
I przestronność wnętrza, bo auto jest w środku gigantyczne.
<laughs> Właśnie, tak więc jeżeli chcesz ładne, sportowe, jeżeli chcesz ładne, dynamiczną, jeżeli chcesz ładne... <laughs>